Zabieg La Perla Nera firmy Mavex. Czy Twoja twarz jest zmęczona, szara i matowa? Kumuluje toksyny i jest odwodniona? Pewnie symptomy starzenia też są bardziej widoczne. Z pomocą w tego typu objawach przychodzi nam zabieg La Perla Nera firmy Mavex. Rewolucyjny, profesjonalny i naturalny zabieg kosmetyczny opracowany przez lekarzy i naukowców z laboratoriów Mavex w Szwajcarii. Sekret tego niezwykłego zabiegu tkwi w nowej, rewolucyjnej technologii dermokosmetyków, która jest wynikiem najbardziej zaawansowanych szwajcarskich badań. Nadzwyczajna moc siedmiu aktywnych składników, synergicznie skomponowanych w ekskluzywnych, naturalnych kompleks fitokosmetyków o imponującej mocy. Jakie potrzeby dla skóry wypełnia ten zabieg? Oczyszcza. Oczyszcza skórę ze wszystkich zanieczyszczeń, substancji szkodliwych i toksyn pochodzących ze środowiska zewnętrznego. Detoksykuje. Aktywny węgiel roślinny silnie działa detoksykacyjnie i neutralizuje wolne rodniki oraz sięga głębokich warstw naskórka. Korzeń ratanii walczy ze stresem oksydacyjnym, ma silne działanie naprawcze. Zwalcza czynniki stresujące skórę oraz starzenie się skóry wywołane ekspozycją na światło słoneczne i zanieczyszczenia. Zwalczanie procesów degeneracyjnych. Minerały z glinki zwalczają procesy zwyrodnieniowe skóry. Wyciąg ze szwajcarskiej szarotki zapobiega degradacji włókien kolagenowych i elastynowych, zwalcza wolne rodniki. Witamina C chroni przed fototoksycznymi skutkami promieni słonecznych. Wzmocnienie bariery ochronnej. Aktywując komórkowe mechanizmy samonaprawy, wzmacnia barierę ochronną skóry. Rodniki antyfenolowe ekstrahowane ze skórek ciemnych winogron, jabłka i otrębów pszennych stymulują produkcję kolagenu i odnowę komórkową poprzez delikatne działanie złuszczające, nawilżające i odżywcze. Kwas hialuronowy o wysokiej i niskiej masie cząsteczkowej zwiększa nawilżenie i przywraca dojrzałej skórze jędrność i koloryt. Zaprojektowany specjalnie dla Ciebie zabieg to cztery etapy i cztery produkty bardzo bogate w cenne i wysoce skuteczne składniki aktywne, które mogą dać niezwykłe wyniki potwierdzone badaniami klinicznymi. Pierwszy etap to oczyszczanie. Umieść Active Carbon Super Cleansing w ilości odpowiadającej wielkości dwóch orzechów włoskich w dłoni i nałóż równomiernie na twarz. Rozmasuj okrężnymi ruchami na skórze twarzy, szyi i dekoltu. Zmyj ciepłym kompresem.
Drugi etap to detoksykacja. Za pomocą pędzla zaaplikuj grubą warstwą maski Active Carbon Face Pack na twarz, szyję i dekolt. Pozostaw na piętnaście minut. Nadmiar maski możesz ściągnąć za pomocą szpatułki laryngologicznej. Zmyj kilkakrotnie ciepłym kompresem. Kolejnym, trzecim etapem jest intensywna biostymulacja. Zaaplikuj kilka kropel Active Carbon Face Serum na twarz, szyję i dekolt. Masuj aż do całkowitego wchłonięcia. Czwarty etap to masaż i odżywianie. Nałóż na twarz, szyję i dekolt krem Divine Beauty. Wmasuj aż do całkowitego wchłonięcia. Skóra po zabiegu zostaje zrewitalizowana i odżywiona, dzięki czemu nabiera świeżości i promiennego młodzieńczego blasku. Zmarszczki i pory stają się mniej widoczne, a składniki węglowe silnie usuwają toksyny i zanieczyszczenia. Zapoznaj się z listą autoryzowanych gabinetów kosmetycznych, w których możesz przeprowadzić zabieg na mavex polska kropka p l.